Jak TV.
Cześć, witam w Jak TV. Tym razem moda plażowa, ale dla naszych uroczych mężczyzn. Bo często zauważam, że panowie patrzą na kobiety i uważają, że założyły zły kostium kąpielowy, ale sami popełniają kardynalne błędy. Otóż nie każdy z panów jest taki aż bardzo zgrabny, jak na przykład James Bond. Nie każdy ma zgrabne uda i zgrabne łydki. I dlatego powiem, jaka długość i jakich kąpielówek jest najlepsza dla którego pana. W tej chwili w ogóle jest tendencja, żeby nie nosić obcisłych spodenek ani tak zwanych slipków. Oczywiście pływacy wyczynowi takież właśnie noszą, natomiast my chodzimy na zwykłą plażę i faktem jest, że też można wiele schować pod takimi dłuższymi spodenkami. Otóż te spodenki na przykład w taki wzór plażowy, w takie różne złożone kwadraty, one są raczej z tych krótkich i wymagają osoby szczupłej, wysokiej o długich nogach. Natomiast te spodenki to są takie typowe windsurfingowe spodenki, bardzo ładnie cieniowane. Jak widzicie, tutaj na górze są jasno-niebieskie, na dole ciemno-niebieskie, przekornie przewiązane zielonym sznurkiem. I w takich spodenkach będzie nam na pewno wygodnie surfować albo pływać na kajcie, albo na windsurfingu. I te są dłuższe. Jeżeli ktoś chce ukryć zbyt masywne uda, to takie będą idealne. Tu klasyczny wzór spodenek w palmy. Jedni palmy kochają, inni nie. Jest to tradycyjny wzór hawajski. Długość jest średnia do połowy uda i ktoś o zgrabnym, szczupłym udzie może jak najbardziej takie spodenki założyć. Tutaj spodnie w kratkę, też dłuższe i w razie masywnej sylwetki albo zbyt tęgiego brzucha, albo masywnych ud, taka kratka też ukryje nam pewne mankamenty figury. Także kratka też chowa sylwetkę i wady, podobnie jak palmy. Tu klasyczne spodenki, ale krótkie dla drobnego mężczyzny o zgrabnych, długich nogach. Jak najbardziej prosty wzór, paseczki, modny koral, biały, no i oczywiście szafir. A tutaj spodenki też dłuższe, ale za to w piękny wzór dla osób, które kochają sporty wodne. Jak widzimy tutaj ocean i ludzie na specjalnych hawajskich łódkach. Też dłuższe spodenki też ukryją nam masywne nogi.